W pierwszym odcinku w nowym roku zapraszam do restauracji Akropolis, która już od jedenastu lat serwuje przysmaki kuchni greckiej. Atutem restauracji jest jej lokalizacja w samym sercu miasta, na wrocławskim rynku. W letnie dni można usiąść w ogródku, podziwiać ratusz i piękną architekturę Starego Miasta. Akropolis proponuje typową domową kuchnię grecką w połączeniu z odrobiną fantazji i nowoczesności. Z pewnością znajdą tu coś dla siebie miłośnicy dań z grilla, ryb oraz owoców morza. Powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z gastronomią?
A moja przygoda z gastronomią zaczęła się osiem lat temu, właśnie w lokalu Akropolis.
Mhm.
A miałem tutaj możliwość pracy ze wspaniałymi kucharzami, którzy zarazili mnie pasją i miłością do tej kuchni. A zaczynałem jako pomocnik kucharza, ale dzięki mojemu zaangażowaniu w życie lokalu i ciężkiej pracy awansowałem systematycznie i dwa lata temu zostałem szefem kuchni.
Mhm. A dlaczego kuchnia grecka?
A kuchnia grecka jest kuchnią stosunkowo prostą, charakteryzuje się świeżością składników i zróżnicowaniem smaków. A daje kucharzowi wspaniałą możliwość obcowania ze świeżym produktem, co wcale nie jest takie oczywiste we współczesnej gastronomii.
Mhm. Znasz formułę naszego programu, wiesz, że zapraszamy zawsze gości. Co dzisiaj przygotujesz dla nich?
A dzisiaj dla naszych gości przygotowaliśmy dwa dania. A dla pani przygotowaliśmy doradę w sosie winno-warzywnym, a pa, dla pana przygotowaliśmy żeberka jagnięce w sosie kleftiko.
Mhm.
Dzisiaj dla naszych gości przygotowujemy dwa dania. Dla pani przygotowujemy świeżą rybę pieczoną w całości w sosie ze świeżych warzyw, do którego przygotowania użyjemy marchewkę, świeże oliwki, cukinię, bakłażana, paprykę, czosnek oraz cytrynę, świeże zioła, masło, przyprawy oraz oczywiście greckie wino. Zapraszam.
Ryba w piecu, mamy więc czas, aby przygotować drugie danie. Dla pana przygotujemy grillowane żeberka jagnięce w sosie kleftiko, do którego użyjemy pomidory pelati, świeże oliwki, świeże warzywa, zioła, przyprawy, masło oraz oczywiście greckie wino.
Co wy na to?
Dzięki.
Na pewno?
Ale niestety musimy odmówić. No.
Cześć, przepraszam, chcę was zaprosić na obiad do restauracji Akropolis. W ramach naszego programu zapraszamy pary na degustację. Dzisiaj szef kuchni przygotował dla kobiety pieczoną rybę, natomiast dla mężczyzny comberki jagnięce.
Um,
No to świetnie się składa, bo właśnie jesteśmy bardzo głodni.
tak, nie.
Tak? Chcecie się wybrać na obiad?
Would you like to eat uh, dinner?
Ja także. Nie, tak.
Tak.
Dobra, to chodźcie, idziemy.